Mówią, że, że Chrystus jest królem. Hot is koning. Chot in koning, że Chrystus jest królem. Tak, jedyny król Król, który ma koronę, nie pan <laughs> Zachariasza. Rozdział dziewiąty. Werset dziewiąty dziesiąty. Król jest królem. Wysławiają Chrystusa, że jest królem. Jest królem, bo jest królem. Mateusza jedenasta, werset 25 do trzydziest. Król jest koniny

In de Nast-Terroost-Jomatousa. Verset 20 Ja, vader, zoon heeft u behaald. Alles is mij door de vader in handen gegeven. Niemand kent de zoon tenzij de vader. En niemand kent de vader tenzij de zoon. En hij aan de zoon wil openbaren. Komt al tot mij die uitgeput zijn en onderlasten van u. Ik zal u rust nee, en verlichting schenken. Neem mijn juk op uw schouders en liefde van mij. 25, werset 25, Mateusza 11, rozdział. Wysławiam Cię, Ojcze, Boże nieba i ziemi, że zagryłeś te rzeczy przed mądrymi roztopnymi, a objawiłeś je prostaczką. Zaprawdę, Ojcze, bo tak się Tobie upodobało. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca Mego i nikt nie zna syna, tylko ojciec. Nikt nie zna ojca, tylko syn. I ten, komu syn zechce objawić. A syn mówi przyjdźcie do mnie wszyscy. Którzy jesteście spracowani i obciążeni, ja Wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo. Uczcie się, gdy ja jestem cichy i pokornego serca. Znajdziecie ukojenie dla duszy Waszych, albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzmi lekkie.

się Uzdrowienie ślepca. Nie bądźmy ślepcami. Zobaczmy, że jest jeden ozdrowiciel, który jest światłością świata. Póki jestem na świecie, tak mówi. Jestem światłością świata.

Ostatni Adam jest Chrystus. Król Emanuel.